Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream, and that you could have the power within one night to dream 75 years of time. And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, fulfill all your wishes. But now let's have a surprise. Let's have a dream which isn't under control. And then you would get more and more adventurous. And you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream where you are now.
Największa, najpotężniejsza i wyjątkowa konsola dla graczy. Witam Was, agenci, serdecznie w drugiej części, którą zapoczątkowała opisy PS5. Pomimo że ta konsola nie zasili szeregów mojego kanału, jednak jest ona na tyle ciekawa, że postanowiłem ją sobie omówić z grubsza w kolejnym materiale na tym kanale. Od teraz opowiem o przeciwległym stronie barykady, którą jest Microsoft Xbox Series X, bezpośredni konkurent PS5. Moi drodzy, bardzo duża konsola. Bebechów ma od grzmota, więc nie będę się nawet łudził, żeby opisywać każdy centymetr tej konsoli. Notabene film wlatuje dzień przed premierą, także jest już bardzo niewiele czasu, żeby niezdecydowani podjęli decyzję, no ale niekoniecznie. Jeśli pamiętacie mój poprzedni materiał, to wspomniałem tam o tym, żebyście najlepiej się wstrzymali do 19, kiedy to będziecie mogli sobie obie te konsole porównać. Ale ponieważ to jest materiał, czego oczekujemy od Xboxa Series X, to nie zamierzam tutaj się tego. Nowy pad, który wygląda troszkę inaczej od padów od Xbox One'ów czy Xbox 360. Przede wszystkim jest ważne to, że tamte pady działają na tym Xboxie, czyli te stare pady nie będziecie ich w ogóle musieli wyrzucać, że one są tam razem z konsolą. Sama konsola będzie posiadała tak zwane żywe 4K, co jak widzieliście w całym tym zwiastunie, wiele znaczy dla twórców, bo będą mogli tworzyć swoje materiały o bardzo realistyczną grafikę. Tak realistyczną, jaka dostępna jest jak na razie tylko w kinach. Więc to jest naprawdę wielki skok technologiczny naprzód. Przyszłość zaczyna się dzisiaj. Przyszłość zaczyna się teraz. Tak naprawdę konsole przyszłości są już za rogiem. Jedna będzie miała premierę już jutro, następna będzie miała premierę za tydzień. Tak naprawdę jesteśmy o krok od największej generacji konsol w dziejach świata. PS6, czyli następne Xboxy będą bardzo daleko planowane do przodu już, bo tak na dobrą sprawę nie są one póki co nam do szczęścia potrzebne. Konsole, które będziemy mieli teraz, czy wesprzemy Microsoft i jego Xboxa Series X, czy też będziemy wspierali czy naszą PS5, to są już nasze zdania i my stwierdzamy, czego tak naprawdę oczekujemy od naszych producentów. Fanatycznie oddani to będą bronili, że ten jest najlepszy, ten jest najlepszy. Każdy ma swoje zdanie. Ja na przykład wesprę PS5, chociaż powiem wam szczerze, że produkt Microsoftu też budził moje zainteresowanie, więc nie tłuczcie mnie potem w komentarzach, że ja się nie znam, że tak naprawdę Nie chcę słyszeć o Microsoftie. Rozważałem Microsoft, ale pamiętajcie, że ja siedzę z Sony już od bardzo dawna i po prostu wolę na to inwestować. Żywe 4K. Co to znaczy? To znaczy tyle, jak mówiłem, że będziemy mieli to, co w kinie, jak dotąd widzieliśmy. Zresztą widzicie sami teraz po zwiastunie, jak to będzie ładnie wyglądało. Konsola jest z tych gatunków, które się nazywają konsolami przyszłości. Wielkość. No rozmiarowo wygrywa PS5. Dlaczego? Dlatego, że PS5 jest, no można by rzec, o wiele mniejszą konsolą niż Xbox Series X. W takiej sytuacji konsola rekompensuje to swojemu nabywcy wielkość z bebechami, które ma w środku. Z jakiegoś powodu powstało jako takie wielkie pudło przypominające niewielką drukarkę. Dlaczego? Dlatego, że agenci tutaj jest mnóstwo bebechów odpowiadających za jakość grafiki, dźwięku, do odpowiednie wibracje DualShock, no i ogólnie inne rzeczy, na których ja już się wtedy niestety wykładam, bo nie znam tego. Jeśli chodzi o sam kontroler, jest on dość innowacyjną technologią, z racji tego, że niby wygląda jak podobnie, ale dodano mu kilka nowych tych przycisków, o których się z grubsza nie wypowiem, bo byłoby to nie na miejscu, jeśli chodzi o mnie, ponieważ ja nie będę w to inwestował, więc nie czytałem o tym aż tak dużo, ale no, chłodzenie. Chłodzenie, tak jak i w przypadku produktu Sony, jest w tym wszystkim dość dobre, bo konsola nie będzie się tak nagrzewać jak nieszczęsne PS4 czy tak jak niektóre Xboxy starej generacji. Kompatybilność. No o tyle, o ile Sony poszło we wstecznej kompatybilności o jedną konsolę wstecz, czyli o PS4, tak konsola Microsoftu pójdzie we wszystkie Xboxy, jakie powstały dotąd. Czyli notabene cofnie się mocno w czasie o prawie 20 lat. Gry. No, jak widzieliście, FIFA będzie. Wyścigowe Horizon? Oczywiście. Strzelanka trybu Crysis? A jakże? I oczywiście nasze, dla nas najważniejsze Resident Evil 8 również tu będzie.
No ale że Resident Evil 8 będzie akurat na konsolach w 2021 roku, to akurat to pozostawiamy sobie na później. Miles Morales czy Dziedzictwo Hogwartu, tutaj tego nie znajdziecie, to są ekskluzywy na PS5, dlatego właśnie wam mówię, że najlepiej będzie rozważyć to po premierze już PS5, bo sobie zdecydujecie, czy chcecie iść w ekskluzywy, które oferuje PS5 i dodatkowo tam to, co oferuje i Microsoft, i PS, i Sony produkt, a czy po prostu chcecie iść w nostalgię Xboxa i po prostu w to wszystko, co było, na przykład Silent Hill czy inne tego typu rzeczy. Czy Fatal Frame. Agenci. Jeśli chodzi o tutaj wszystko, no to konsola Series X nie ma aż tylu gadżetów. No powstał tylko, jest tylko widoczny jeden egzemplarz. Nie ma takiego, że jest bez stacji dysków. Jest tylko ze stacją dysków, no i nawet i tutaj na plus tej konsoli zasługuje fakt, że przy napędzie, jak tym CD-ROM, to konsola przy uruchamianiu płytki nie brzmi jak silnik odrzutowy, więc konsola pozostaje cicha nawet gdy zaczniecie tutaj uruchamiać. Może być tak, agenci, nie wiem jak to będzie, czy że konsola będzie potrzebowała, tak jak Xbox One, specjalnej kamerki dla siebie, przez co dostęp do niej będzie o wiele trudniejszy, zważywszy na fakt, w jakim się teraz znaleźliśmy. Wielkość też ma znaczenie, agenci, ponieważ wielu z nas na przykład ma małe biurka, ja mam ogromne akurat, ale na przykład przypuśćmy, że macie zwykłe biurko, na którym stoi już i tak od groma kabli i Series X będzie wam naprawdę dużo miejsca zajmował. Także jeśli będziecie chcieli kupić Xboxa Series X, musicie liczyć się z faktem, że on może się na tym biurku zwyczajnie nie zmieścić. Co jeszcze mogę powiedzieć? Cena. No cena jest o jedyne parę tam złotych tańsza niż tej zwykłej konsoli PS5, dlatego też mówię, że powtarzam się jeszcze raz, wstrzymajcie się do czasu, aż wyjdzie PS5 i wtedy podejmijcie decyzję. To jest bardzo warte wszystkiego, co robimy.
Bo cena tej konsoli będzie wynosiła 2000, bodajże chyba 249 zł. Więc ona jest tylko parę złotych tańsza, bo konsola na przykład Sony będzie kosztowała 2299, co daje nam tylko parę złotych w przód. Dla jednych to jest o wiele za dużo, ale dla niektórych to po prostu jest błahostka, bo na przykład skoro i tak już zarabiają, to pewnie mają odłożone na konsolę 2700 na ten przykład i po prostu to, czy wybiorą se Sony, czy to jest bez znaczenia w guście cenowym. No a przy okazji możecie wtedy rozważyć, czy wolicie iść z ekskluzywy i ewentualnie przy PS Plus dostać wszystko to, co mieliście we wstecznej kompatybilności, czy po prostu chcecie iść w nostalgię i produkt Microsoftu, a cena jest dla Was najważniejsza, czyli że te parę groszy się zaoszczędzi, to przywalimy więcej gier. To zależy, agenci, ponieważ Xbox Series X, jeśli coś na niego wyjdzie, stricte na niego, to na pewno będzie to drogie równie mocno jak produkty na PS5. Na ten przykład teraz na konsolę PS4 gry są drogie, chociaż będą tańsze na pewno od gier na PS5. Teraz spadną z ceny. Bo to konsola starej generacji, a tutaj mamy nową generację. Na przykład PS3 przy nich to już dziadziuś jest. A dużo nowych modyfikacji, właściwie to tyle mogę powiedzieć o konsoli Microsoftu. Tak naprawdę można powiedzieć, że jest dosyć ciekawym produktem, zarówno jak nasza PS5. No i zostaje nam tylko czekać, no i potem porównać sobie, co wolicie i w co wolicie inwestować, czy w to, czy w to. Ja jednego jestem pewien, agenci, jeśli wy tylko będziecie z tego wyboru zadowoleni, to tyle powinno wam wystarczyć i grunt, żebyście wy się dobrze bawili, bo, że tak powiem, recenzje tego typu produktów, takie jak teraz ta moja, to można sobie pogderać, pogderać. Ja na przykład, widzicie, ja poświęciłem wiele lat swojego życia wspierając komputer, dużo go modyfikowałem, a potem przerzuciłem się na konsolę Sony i przy Sony zostałem. Raz miałem tam styczność z Xboxem One S i to właściwie było tyle, co miałem. Potem zresztą sprzedałem go koledze, bo on inwestował właśnie w wszelkie Xboxy, a ja zostałem przy Sony i przy Sony zostanę, więc no jeżeli ktoś lubi tytuły te z Xboxa, to czemu nie, możecie sobie jak najbardziej coś takiego sprawić.
No i co mi pozostaje? Przy tym krótkiej opinii już mogę życzyć wam tylko powodzenia w poszukiwaniu konsoli swoich marzeń. Ja osobiście wybieram PS5, więc ja jeszcze sobie trochę poczekam, ale to, co wy wybierzecie, czy to jutro pójdziecie do sklepu i wydrzecie pierwszego Xbox Series X, czy zaczekacie tak jak ja i porównacie sobie, po czym podejmiecie decyzję. Ważne, żebyście byli zadowoleni, żebyście to wy podjęli tę decyzję, a nie żeby twórca <laughs> podejmował ją za was tak naprawdę. Bo tak naprawdę ja wam tutaj w tle pokazuję zwiastuny i PS5, i tego, i Xboxa, więc generalnie te w tle mają tylko stanowić taką otoczkę. A to, co wybierzecie, to już jest wasz wybór. I pamiętajcie o tym, że nikt nie może wam tego narzucić. Pragnę życzyć wam powodzenia w poszukiwaniu konsoli swoich marzeń w nowej generacji konsol. Polecam również tego Xboxa tak samo gorąco jak polecam PS5. Każdy ma swój wybór. I agenci, cóż, powodzenia i do zobaczenia na jutrzejszym live'ie. I powiedzcie w komentarzach, na którą konsolę się zdecydujecie. Czy jednak weźmiecie i poczekacie na Sony i wtedy podejmiecie decyzję, czy jednak stajecie przy swoim, że kupujecie teraz Xboxa, czy poczekacie na PS5. Ode mnie to wszystko. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, hej. A teraz tak jak było wcześniej.
Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream, and that you could have the power within one night to dream 75 years of time. And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, fulfill all your wishes. But now let's have a surprise. Let's have a dream which isn't under control. And then you would get more and more adventurous. And you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream where you are now.